Cześć! Na sklepowych półkach pojawia się coraz więcej nowości. Są nowe kremy z filtrem, bogate serum, coś z peptydami, jakieś ciekawostki. Aż ciężko się zdecydować, po co sięgnąć. Więc ponownie przybywam, aby to ułatwić. Wybrałam bardzo różnorodne propozycje, żeby pokazać coś fajnego od pierwszego produktu aż do samego końca odcinka. Nawet będzie coś dla fanów anime i tak kosmetycznego. Jesteście ciekawi? To lecimy z nowościami. Pierwszy produkt jest mega ciekawy, bo wiadomo, robi się cieplej, nie za bardzo chce się nakładać ciężkie kremy, no a jednak fajnie byłoby mieć to ich bogate działanie. Ten problem rozwiązuje nowość od Veoli Botanica, czyli tonik Build Me Up. I szczerze polecam Wam spojrzeć na ten produkt jak na ogromne, tanie serum z ceramidami. Możecie pomyśleć, ale jak to tanie? No tanie, bo zwróćcie uwagę, że normalnie serum ma trzydzieści mililitrów, a tu mamy sto pięćdziesiąt, czyli to tak jakbyście płacili za genialne serum jakieś, no około piętnastu złotych za buteleczkę. I tak właśnie czasem inna perspektywa potrafi pomóc zaoszczędzić. A produkt ma konsystencję rzadkiej emulsji, w której znajdziemy na przykład kompleks regenerujących ceramidów, łagodzącą wąkrotę azjatycką, składniki dbające o mikrobiom i sporo nawilżenia. Od razu mówię, że już go testowałam w ramach współpracy i jestem z niego bardzo zadowolona. Buzia jest po nim dosłownie jak po mega regenerujących kremach, a formuła jest ze sto razy lżejsza. Nawet Maciek go używa, co jest dla mnie szokiem. A wasi partnerzy lubią używać kosmetyków? Drugą interesującą nowością jest seria ujędrniające peptydy od Bielendy. Znajdziecie w nich kremy od czterdziestu do osiemdziesięciu plus, krem pod oczy, serum i maseczkę. Od razu mówię, żeby nie przejmować się wiekiem na opakowaniach. To tylko sugestia. Jeśli składy Wam odpowiadają, to spokojnie możecie je testować. A myślę, że warto. Składy są imponujące. Faktycznie są wypchane peptydami, a do tego nie brakuje innych ciekawych substancji, jak na przykład koenzym Q dziesięć, ceramidy czy nawet retinol. Oczywiście w zależności od wersji, bo tam jest kilka kremów. Ale na ten retinol to się nie napalajcie za bardzo, bo to nie jest taki retinol, jak wiecie, do kuracji. No i też taka mała uwaga co do kolagenu. Pamiętajcie, że on się nie wbudowuje w skórę, ale pełni inne funkcje. Wygładza, wspiera nawilżenie i daje po prostu ładny efekt. Więc to też nie tak, że to jakiś pusty chwyt marketingowy. Ogólnie seria sprawia świetne wrażenie i myślę, że będzie najfajniejsza dla osób już tak koło trzydziestki, bo może zadziałać na pierwsze zmarszczki i opóźnić powstawanie kolejnych. A wiecie, jakie jeszcze kosmetyki świetnie opóźniają powstawanie zmarszczek?
Kremy z filtrem. I tu niespodziewanie otrzymaliśmy propozycję od Tołpy i to aż pięćdziesiąt S P F. I dla zainteresowanych P P D wynosi tutaj osiemnaście przecinek jeden. A skład wydaje się bardzo dobry, z filtrami chemicznymi i antyoksydantami. Tołpa już miała kremy z niższymi wartościami ochronnymi, więc spodziewam się, że to może być dobrze dopracowany i przyjemny produkt. Myślałam, że nowy jest tylko krem z filtrem, ale tu się okazuje, że jest nawet cała seria. Bardzo zainteresował mnie jeszcze peeling enzymatyczny, bo ta marka potrafi je robić. A to może być delikatniejsza alternatywa dla kultowego trzy enzymy. Ciekawie wypada też na przykład serum nawilżające. Jeśli dobrze reagujecie na kosmetyki Tołpa, to byłby chyba w topce produktów do przetestowania. Elektrolity w serum? No, ciekawie. Natomiast tak dobrych przeczuć nie mam co do filtra od Bielendy. To znaczy, żeby być sprawiedliwym dla produktu, to skład wydaje się bardzo zachęcający. Tutaj także mamy S P F pięćdziesiąt i antyoksydanty. Ale co mnie martwi, to nazwanie produktu serum. To sugeruje nakładanie go pod krem, a powinien iść zawsze na koniec przed makijażem. No, nie oszukujmy się, wiele osób nie czyta i tego nie ogarnie. Mam nawet w związku z tym historię i zaraz Wam ją opowiem. No ale taki główny niepokój budzi to, że Bielenda już miała podobne bazy pod makijaż i były według mnie bardzo słabe. Totalnie mi się nie sprawdziły i to taki produkt, którego nawet czasem nie da się nałożyć, a co dopiero liczyć na jakąś ochronę. Jeśli koncepcja jest ta sama, to słabo, ale jeśli zrobili to lepiej, to na pewno zrobię update. A reszta serii? Tak, jest więcej i wypada bardzo zachęcająco. Na przykład krem zawiera kompleks ceramidów i składniki dbające o mikrobiom. Czy będziemy mogli postawić go obok kultowej żółtej Bielendy Pro? No, ciekawe. W serii jest też sporo produktów z niacynamidem, więc jeśli jesteście fanami tego składnika, to będziecie mieli w czym wybierać. Mnie ciekawią jeszcze maseczki i to serum z elektrolitami. Ciekawe, że dwie firmy poszły w podobny motyw, ale lepiej dla nas, prawda? To serum wydaje się mieć świetny zestaw składników nawilżających, a jednocześnie zwiększających odporność skóry. Podejrzewam, że jeszcze o tej serii u mnie usłyszycie, bo moim zdaniem warto testować. Kto wie, może nawet to serum z filtrem nas pozytywnie zaskoczy? A zanim przejdziemy dalej, to wspomniana historia o braku czytania. Jak może kojarzycie, parę razy wspominałam, że są takie żelowe skarpetki z Action i nakłada się je na krem do stóp, aby wzmocnić jego działanie. I wiecie co? Nie zliczę, ile osób się żaliło, że są beznadziejne, bo nie złuszczają. A po innych to od razu skóra schodzi. Może to kwestia tego, że te nie są złuszczające? Dlatego wiecie, ja jednak wolę, jak coś jest napisane wprost i najlepiej dużymi literami. Hm. Poproszę w komentarzach o tajne hasło odcinka. Hashtag skarpetki.
Poprawmy sobie humor kolejną nowością, tym razem Orientana. Uwielbiam tę markę, więc każda nowość to dla mnie takie małe wydarzenie. W tej serii mamy cztery produkty. Serum, lekki krem nawilżający, maskę na noc i cięższy krem odżywczy. Poza tytułowymi daktylami w składach znalazły się też na przykład bardzo odżywcze masło mango, łagodząca wąkrota azjatycka, czy ekstrakty, o których czytałam pierwszy raz w życiu i brzmią jak tekst makareny. A cenowo wypadają bardzo korzystnie. Polecam Wam zaglądać na stronę producenta, bo jak oni czasem zrobią promocję, to nie ma wiadomo czego we wsi. Można trafić na takie okazje, że pielęgnacja świetnej jakości wychodzi za grosze. Tylko trzeba lubić intensywne zapachy. Na szczęście te raczej nie są mdłe, tylko no, orientalne. Od jakiegoś czasu w Rossmannie można znaleźć też nowe sera Isana. Nawet trzy! Z kwasem hialuronowym, z bakuchiolem i pantenolem. Jestem pozytywnie zaskoczona ich składami i spodziewam się, że mogą nawet być najlepszymi propozycjami Isany jak do tej pory. Są zdecydowanie poprzeczkę wyżej od wersji owocowych, bo na przykład serum z kwasem hialuronowym zawiera też trehalozę, mocznik i hydrolizowany wyciąg z drożdży. Czyli naprawdę można się po nim spodziewać konkretnego nawilżenia. A to zielone z pantenolem zawiera też fosfolipidy, więc tu można założyć, że będzie wyjątkowo kojące i takie wyciszające. Za bakuchiolem akurat nie przepadam, bo mnie szczypie, no ale też okej. Czekam już na pierwsze recenzje, bo zapowiadają się przyzwoicie. Poza tym to Isana, więc można liczyć na ciągłe promocje. Tak więc jak mieliście już te sera, to będę bardzo wdzięczna za recenzję. Warto też będzie poznać nowość od firmy Revox, bo stworzyli serum na przebarwienia. I to taki konkret! Z alfa-arbutyną, kwasem ferulowym, azelainowym, mlekowym, glikolowym i salicylowym. Jest tutaj też niacynamid, więc spodziewam się wyższego P H i przez to słabszą skuteczność kwasów, ale wciąż dałabym mu szansę. Wbrew pozorom wcale nie mamy na rynku tak dużo produktów na przebarwienia, a na pewno nie w takiej cenie. Na początku mówiłam, że będzie taki mały akcent dla fanów anime. W ogóle są tutaj tacy? Jakie są wasze ulubione serie? <clears throat> W każdym razie, tadam! Pomadki! Wiśniowa i arbuzowa z naturalnymi i wegańskimi składami. Jestem ciekawa, jakie będą w smaku. Pamiętajcie, kto ma skórę, łapka w górę. Buziaki, pa!